Sarna to najmniejszy przedstawiciel rodziny jeleniowatych, jaki żyje na terenie Polski. Wcześniej sarna żyła głęboko w lesie, wykorzystywała tereny leśne obfitujące w drobne listki i świeżą trawę. Później zaczęła powoli wychodzić na łąki i zaczęła też wychodzić na pole. Powstał taki jakby podgatunek sarny polnej, nieco mocniejszej i większej. Sarny bardzo często widać wczesnym rankiem na polu bądź zupełnie wieczorem. Zwykle prowadzi nocny tryb życia, w dzień jest dosyć mało aktywna. Jej długie, cienkie nogi powodują, że bardzo dobrze biega. Od wiosny do, do jesieni jest ona bardzo szybka, bardzo sprawna, potrafi przeskaki-, przeskakiwać wysokość około metra siedemdziesięciu. Natomiast zimą ta sytuacja nieco się odmienia. Sarna zimą po prostu zapada się w głęboki śnieg. Jeśli tego śniegu nie ma, a teraz mamy dosyć ciepłe i mało śnieżne zimy, sarny doskonale sobie radzą. Jeżeli jest śnieg, sarny biegają nieco wolniej. Te ich cienkie nogi i cienkie cewki powodują, że zapadają się w śnieg. To jest niestety dla nich niekorzystne, dlatego że wilki wtedy dobiegają do takiej sarny czy ryś swobodnie biegający po tej skorupie śnieżnej jest w stanie dogonić sarnę i tutaj ona no niestety nie ma szans. Jest to zwierzę dosyć małe, ważące od dziewiętnastu do maksymalnie trzydziestu pięciu kilogramów, a więc tutaj nie jest to jakieś <laughs> ogromne zwierzę. Często myli się właśnie sarnę z jeleniem. Mówi się, że sarna jest żoną jelenia. Otóż sarna jest to inny gatunek. Jeleń europejski również jest innym gatunkiem. Jelenie ważą y, samice około dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu kilogramów, jelenie nawet do, byki do dwustu. Natomiast u sarny y, samica y, sarny waży osiemnaście do dwudziestu kilogramów i kozioł waży dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu. Tutaj kozły y, z tej populacji y, polnej są nieco mocniejsze, wiadomo, bardziej skrajne warunki, tutaj one są y, bardziej y, po prostu w masie mocniej zbudowane, natomiast te leśne są nieco drobniejsze, są bardziej szczupłe.
Sarna latem jest koloru rudego. Bardzo charakterystyczne jest to, że jej młode, które się rodzi w maju, ma kropki. Białe kropki. Te kropki powodują, że leżąc młoda sarna w lesie bądź na polu jest niewidoczna dla drapieżników, ponieważ migające światło, które miga przez kawałki traw bądź migocze przez korony drzew, tworzy taki specyficzny rysunek zarówno na tej młodej sarnie, jak i w jej okolicach. Jej młode ma krótkie nóżki. Jak widzimy sarnę, to od razu wiemy, że jest to gatunek, który nie podąża za matką. Wszystkie dzieci w dzikiej przyrodzie, które rodzą się i mają bardzo długie nogi, szczególnie tutaj u jeleniowatych, mówimy tu o łosiu, nawet jeleń ma dłuższe dosyć nogi, ale łoś to już w ogóle bardzo długie nogi ma. I daje mu to możliwość podróżowania z matką, czyli od pierwszych dni zaczyna z matką wędrować. Natomiast sarna pozostawia swoje młode w polu bądź w lesie. One pokryte na sierści białymi kropkami mają swoisty kamuflaż, który daje im bezpieczeństwo. Sarna młoda nie ma zapachu. W ogóle matka nie nawiązuje kontaktu zapachowego ze swoim dzieckiem, nawiązuje kontakt dźwiękowy. To jest bardzo ważna informacja, ponieważ jeżeli będziemy widzieli sarnę, będziemy wykonywali jakieś prace w lesie, na polu i zobaczymy, czy przejeżdżając przez polną leśną drogę, zobaczymy małą sarnę, możemy ją przenieść. Tu nie ma żadnego problemu, żebyśmy wzięli ją w ręce i przenieśli. Oczywiście nie zabieramy jej do domu, bo nie ma to y, najmniejszego y, sensu. Matka jest na pewno gdzieś w pobliżu. Po prostu matka i tak jej nie porzuci, bo nawiązuje kontakt dźwiękowy. Samcem y, sarny jest kozioł, sorek, który na głowie ma niewielkie y, poroże. Czaszki dwóch kozłów sarny. Oba osobniki zostały no, potrącone śmiertelnie przez samochody, a więc nie pochodzą one z odstrzałów, chociaż sarna jest zwierzęciem łownym. Samce mają charakterystyczne poroże, zwykle jest to właśnie taki szóstak, czyli po trzy groty na jednej tyce. I możemy zobaczyć, jak takie poroże jest przymocowane do czaszki. Poroże jest tworem szkieletowym, a więc ono jest mocno związane z kością. Mała puszka mózgowa i tutaj zęby. W górnej szczęce przeżuwacze parzystokopytne zębów Przednich nie mają. A więc sarna ma tylko w żuchwie, tutaj żuchwy akurat nie ma, żuchwa była popękana i one właśnie podcinają trawę jak kosiarki żuchwą. Sarny żyją od pięciu do dwunastu lat. Tutaj mamy y, widok na y, ścierane zęby. Zęby jak żarna u sarny rozcierają pokarm, bardzo no, twarde komórki roślinne. Jest to przeżuwacz, a więc tutaj skomplikowana ilość żołądków, <laughs> przedżołądków, prawda, komór żołądkowych i flory bakteryjnej. I tutaj za wszystko zależy od starcia zębów, bo czym zęby bardziej starte, tym ten pokarm jest gorzej rozcierany, a więc powoduje on różnego rodzaju problemy gastryczne, co doprowadza bardzo często do ich śmierci bądź osłabienia i wtedy stają się też łatwym łupem dla drapieżników. Tutaj mamy też uderzenie, prawdopodobnie kozioł podczas walki ten był uderzony przez rywala, ma tutaj w czaszce mocne wgniecenie. To też mogło spowodować, że jakiś ból bądź osłabienie wzroku doprowadziło do kolizji z samochodem. Młode kozły po pierwszej zimie zaczynają dostawać takie guziki, ta czaszka zaczyna zmieniać swój kształt. Później nasadzają właśnie takie szydlaste poroże. W następnych latach już to poroże jest coraz bardziej charakterystyczne, a więc jest i grube, uperlone, tworzą się takie róże i dalej, prawda, groty bardzo jasne. Sarna wycierając w kwietniu poroże, bo nasadza w styczniu samiec poroże, ono jest pokryte scypułem i ten scypuł jest wycierany właśnie w kwietniu, także w maju sarny już poroże mają bardzo ładne. Samice nie mają poroża, nie mają też guzów na głowie, gdzie ewentualnie to poroże mogłoby rosnąć. Poroże mają tylko samce. Sarna latem ma ubarwienie suknie ma rudą, z charakterystycznym białym takim lustrem z tyłu. Dla sarny to lustro jest bardzo ważne, ponieważ uciekając, kiedy jest spłoszona, ona jakby otwiera je, te, te włosy, one są dłuższe, one nagle się otwierają, tworząc taką białą, dużą plamę. Dla drapieżnika jest to dezorientacja, to jest taki system obronny, właśnie podniecona, wystraszona sarna, zaniepokojona, otwiera to charakterystyczne lustro. Lustro zawsze jest białe o każdej porze roku. Jesienią, kiedy sarny przybierają taki szaro-brązowy kolor z bardzo gęstym futrem, tutaj musimy pamiętać, że one są zamknięte jak w termosie, to futro jest no, niesamowicie gęste. Sarna może leżeć w szczerym polu, przy śnieżycach. Tutaj nic jej nie grozi, chroni ją ten, ten włos bardzo dobrze.
Okres godowy u sarny przypada lipiec-sierpień. Samice w tym czasie są w rui. Zapłodniona komórka u sarny na etapie blastuli rozwój jej się zahamowuje, a dopiero w styczniu powtórnie dalej zaczyna się rozwijać. Ciąża jest przedłużona, jest to taka specyfika tego gatunku, żeby jej nie obciążać, żeby nie powodować, że ona będzie łatwym łupem dla drapieżników. Przyroda zatroszczyła się, że ten okres zimowy sarna, prawda, przeżywa na tym etapie ciążowym, że nie musi mocno, prawda, być obciążona brakiem pokarmu. Koza, czyli samica sarny, młode rodzi zwykle w maju. Często jest to jedno koźle, ale bywają przypadki, że są też dwa, bądź bardzo rzadko, ale zdarzają się trzy młode. Matka ma dwa sutki, karmi młode na początku mlekiem, one bardzo szybko się usamodzielniają, zaczynają zjadać, prawda, okoliczną roślinność. Tam, gdzie się urodzą na początku, bardzo wolno się przemieszczają. Matka podchodzi, wydając taki nosowy pisk, to, to mniej więcej tak jest mm, mm, taki pisk nosowy, młody odpowiada w ten sam sposób. Matka staje, młode podnosi się na nóżkach, pije mleko i z powrotem się kładzie. Kiedy się wypróżni, zmienia miejsce, pozostawiając tam odchody i tak przez pierwsze dwa, trzy tygodnie te młode się przemieszczają. Później zaczynają podążać już za matkami. Matki w tym okresie są osobno, nie są połączone w rudle, bo stada saren to takie rudle i tylko łączą się one w takie grupy zimą. Samce natomiast, kozły w tym okresie przygotowują się do walk, do najważniejszego okresu życia, a mianowicie do rui, która odbędzie się w lipcu bądź sierpniu, w zależności od terenu, od pogody, i kozły w tym czasie po prostu rywalizują, bo wiadomo, który z kozłów najsilniejszy, ten przekaże dalej pulę genetyczną swojemu potomstwu. Sarna odbiega znacznie od innych zwierząt, które w tej chwili populacja których spada, szczególnie zwierząt polnych, takich jak zając czy kuropatwa. Sarna tutaj wskazuje bardzo mocny wzrost ilości osobników całej populacji, ale też ten wzrost dotyczy innych jeleniowatych, też wzrasta liczba jeleni i łosi. Myślę, że zmiana kultury rolnej, dostęp do bardzo dobrych pasz wysokobiałkowych, no i też to, że zwierzęta musiały przystosować się do obecności człowieka, więc zbliżyły się jakby do, ich, do jego osiedli, spowodowało duże bezpieczeństwo i małą umieralność, szczególnie młodych osobników, no, co owocuje wzrostem całej populacji.